Witam w teleturnieju Jaka to melodia na siłowni. Trzech gości, którzy trenuje, puszcza sobie nawzajem muzykę i każdy, kto zgadnie, robi tylko jedną serię. Natomiast osoba, która nie zgadnie, robi dropset do momentu, do którego jakby jej się to nie uda. Także zapraszam.
Dobra, pierwsza nutka. Lecisz serię. Dawaj.
Kurwa, ni chuja. Nie wiem, co to za beat nawet.
Raz podążam za impulsami, najpewniej choć we mgle podążam tam, gdzie głos
Nawet po głosie nie wiem, kto to jest.
Muszę dotrzeć za nim, spłonie całkowicie, bo to noc
Dawaj do końca.
Nie wiem, poddaję.
Wypalane drzwiami, wysłane w końcu kosmos.
Dawaj.
Nie kurwa ważne gdzie Zaczęło się robi się zdrowo Przepraszam, ale wypaliłem się Nie brak mi ciebie, jeżeli już muszę się zwierzyć Jest jedynie tego co
Dawaj. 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 Mocno. No dawaj, jak możesz tego nie znać?
Nie wiem, kurwa, life after life, chuj.
Dobrze, do odciny. Dobrze.
Ja nie mogę widzieć, nie? PZ?
Co?
PZ?
No.
E, Pagani? Nie.
Nie.
E, Zonda? Coś takiego?
Nie. Gorzka woda. Do odciny robisz.
Do odciny. O, już tutaj znam.
No bicior w chuj charakterystyczny.
Czasy się toczyłem, jeszcze byłem ja.
Biała. To jest z Polonu, nie?
Co?
Z płyty Polon.
Nie. To w ogóle nie jest od Białasa.
Co?
No.
A to na chwilę?
A czy... No na ficie jest Białas, no.
Nie.
Quebo Ank.
Odcina!
Dobra, na razie dwie odciny, stary. Dobra, to, to już musisz.
To jest Pakuj plaster?
Do, nie, do odciny.
Do odciny, stary.
Tak jest.
To się nagrało, nie?
Nie, nie.
No.
Zapomnieliśmy włączyć, stary, jeszcze raz. Trzeba polecieć. Z buku.
No i co?
Polecam badanie słuchu.
Piosenka.
Nie wiem.
No to do odciny.
Mocno, mocno, mocno.
Czemu nie leci, kurwa? No to przewiń to, debilu, robię serię już.
Kękę, nic już nie muszę.
Do odcinek.
Jak nie?
To nie, nic, nic już nie muszę.
Smutek.
Ale już za późno.
Nie, no liczy się, zgadłem, nie!
Ej, no,
Louis Vuitton.
no to powinieneś wiedzieć, stary.
Nie, niż to Nie.
Fango- Fangor?
Fuego.
Kurwa.
Do odcinek.
Czemu mi jakieś zjebane daliście, że kurwa? I zasady zmieniacie podczas mojego.
Chłopie, wszystkie...
Co to kurwa ma być?
Wszystkie... Wszystkie powinien zgadnąć, szczerze.
Nie no, ja znałem tylko Fuego i Kękę.
No kankę, no znaczy kurwa, dwa na trzy. Tak.
Fuego, Fangor, jeden chuj.
Nie, no pie... Dobra, robimy V-gripem, bo jebać hajduka.
Nutka. Dawaj.
No tak, na bank to zgadnę.
Nie ma chuja, nie wiem.
No to odcinaj.
Dawaj.
Ale kurwa, przewijajmy do słów. Bo tak to kurwa pobicie to ch- chuja, nie robota.
Jak to?
Skryt?
Kiełkę zwijam. Ave Maria. Kękę postawiłem tu pod Meksykalem obok. Biało.
Nie wiem, kurwa, nawet kto to jest po głosie.
Właśnie nie wiesz?
Nie.
No co ty? Jaculo.
Aha. No to nie wiem.
No to odcinka.
Ja znam, kurwa, zygzaka.
Bailando Sensimilla. Dawaj. Odcina. Tak jest.
Odcinaj, mocno.
Tak jest. Tak jest.
Optymalnie, optymalnie, tak jest. Bujnij troszeczkę z nim. Bujnij, bujnij, odetnij, odetnij, tak jest.
Po samym bicie.
Dobra, kurwa. Eee, znów Mandzia Mafia. Wjeżdża na kwadrat.
Jeszcze na kwadrat.
Eee, mój ziomek.
Dobrze, no.
A kto nawija?
Eee, no kurwa, Ganja Mafia.
Ale wszystkich, nie, wszystkich musisz
No nie, nie ma chuja.
Tak.
Wszystkich.
Nie, zgadłem.
Całą familię.
No dobra, to jest white.
Kurwa.
Nienawidzę imprez.
Widzę, że coś mówisz do mnie, ale cię nie słyszy muzyka gra głośniej. Pokazujesz ręką z myślą, uważaj na stopnie. Sama przez niepewne ręce masz ubrane mokre.
Masz ubranie mokre.
No już masz połowę, stary sukcesu.
Jeśli nie, no to cóż, to twoje sumienie.
Jeszcze tytuł.
Ból, jeśli ciągle spędzasz całe noce w barach, dla mnie chuj, no bo przecież chwilę temu mnie poznałaś. Nie ma ci potrzeby w tym mieście na dole, w sumie jestem
No nie znam tytułu.
No to zacznijmy.
Uuu.
Buzio. No to jest chyba WTC, ale jeszcze nie mówię. Czekaj, czy się zacznie kiedyś.
Już mam. Dobra, WTC.
Nie. Do odciny.
A co to jest?
Zakaz.
Zakaz lecenia w chuja robisz.
No, zakaz kurwa odpuszczania.
Dobra. Malik.
No.
Przyszedłem sam do RMG.
No,
I can be...
no dobra, tytuł jak jest.
I, I, Ice cream man?
Nie.
Nie?
Odcina.
Do odciny.
No, no, nie, nie wiem. Co to było?
Robi je.
Aj, kurwa.
O kurwa. Jest katastrofa.
Kolega.
Dawaj.
O, chyba dużo.
Oj, dobra, czekaj.
Pójdzie, pójdzie, na cztery co najmniej.
Dawaj, jak co pomagaj z jednej strony, ja z drugiej. Co to za nutka?
Nie wiem.
Jak to nie wiem?
Nie znam tytułu. No znam ją, kurwa, ale nie wiem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Uuu.
Kolega się przeliczył.
Przeliczyłem się, no.
O, teraz wleci fajna nutka. Gotowy?
No. O kurwa. Sydney, PZ.
Tak?
Kurwa, otwieram wino ze swoją dziewczyną.
Tak jest.
Dobra, kurwa.
Trzy, dwa.
Dwa, jeden.
Stoję dziś przed twoim blokiem Mam przy sobie róże, wino, miejsce w
O kurwa. White 215. Noc w noc.
Źle.
Co?
No. No.
No kurwa.
Nie no, jaki cymbał, kurwa.
Się zesrasz cymbale.
10 pociągnięć w przerwie.
Nie no, coś to... <laughs> Ta przyszedł i się przyfleksował.
Turbo zjeb.
Ty te szare weź. Ty, a zatańczyłbyś na rundkach?
Szary to... Sz- Szary...
Ty, a tak robisz TikToka z ten?
Na TikToku z TikTokiem.
Z tym? Na TikToka z tym?
O TikToku?
Na rundkach na TikTok?
Na filmiku z tym? Dobra.
Dobra.
Się.
Trzy, dwa, jeden.
No.
O kurwa.
Dobra, prosto chuj.
Quebonafide jesień.
Dobrze.
Tak jest.
Dobra, pom- pomóż dorzucić.
Do...
No.
Dobra, ty pomóż zarzucać, ja tutaj ogarnię.
A Ty Patryk z prawej też, dawaj.
Dobra, trzy, dwa.
Nowy dzień to nowy plan. Chcesz oszukać siebie, Mama mówiła, uważaj na szemranych pan.
No to sobie kłam.
Nie ufam sobie sam, tak Hemingway.
Dobrze.
Dobrze, ty.
Kurwa.
Dobra. Jebać kurwy i frajerów. Taka zasada.
Ty, jeszcze nie puściłem Azgat.
Kurwa nie.
Czysta konta? Ty jesteś porządna, ja w szybkich autach, więc nie stoję w korkach.
To jest Bedoes?
Tak, dawaj rób.
tylko kim zostać. Ja to duże dziecko, lecz
S- Ale nie wiem, co to jest. Do odcina robię.
Pójdę się.
Co to jest?
Napad.
Na, napad.
Słon na bank.
To jest Aby śmierć miała znaczenie z albumu?
Chyba tak. Nie wiem w sumie. Dawaj, rób. Wy lubicie się wykłócać Tu, o, rób. Się zmęczył.
To jest tako.
Tak. To kupcie pety.
Nie wiem. Pierwszy raz to słyszę, tak szczerze.
Codziennie. Rób.
A, to nie słuchałem jej. A mi ręce już puszczają. A, dobra, to jest yy, Zamsone Bibi.
Co? Robisz? Nie, no dobrze.
No kurwa. Już myślałem, że mnie stary największego fana Zamsone zgrillowałeś.
Właśnie, Paweł kurwa zawsze, po, po jednej, Samsony po jednej.
Pan Samsona. Bibi.
No to jest kurwa proste.
Mata.
Puszczę tu sam sobie
Freestyle, nie?
Nie.
Nie? Pele? Nie, nie wiem.
Klubowe.
Mata klubowa, do odcina.
I drudzy to jest jetlags. No, pły...
Jetla...
no jetlag kurwa się nazywa.
Jetlaga to będziesz miał kurwa jak to skończysz.
Jak kurwa skończysz tą serię?
Scrabble.
Dobra, mieć to albo nie mieć. Tak?
Nie.
Robisz to, nie kurwa, do odciny.
Kurwa, mieć lub nie mieć się nazywa.
A jak?
Nie, to są Scrabble, debilu.
A to dobrze zgadł.
To były skromne?
No?
Zgadł?
Nie.
Scrabble.
A.
Nie, on powiedział jetlag. To będzie miał teraz, jak skończysz serię. Dawaj. W komentarzach, a czemu ten kolega nie zrobił pełnego powtórzenia? To nie robi, kurwa. No dobra. Dawaj.
Młody, bo... Ospermione żelki? Chivas?
Jakie?
Ospermione?
Kurwa. Dobrze. Co, Chciałbym znowu jeździć ZTM-em. Taką na fidę?
Nie.
Tako.
Nie, już zjebał, już zjebał.
Tako Hemingway. ZTM. Tako.
Ale już powiedziałeś taką na fidę.
Japa.
On chce być kurwa chyba dropsetterem w przyszłości.
Nauczycielem dropsetu. Wielki cytat.
No cytat, powiedz, wymyśl coś mądrego, ty zawsze coś mądrego powiedz.
Na koniec, więc co kurwa, dropsecik, all day, every day, trening wjeżdża zajebiście.
Nie chodzi, że, nie chodzi o to, żeby było optymalnie, tylko trzeba mieć z tego fun przede wszystkim.
E, Optymistycznie. Jebać, jebać optymalność, witamy optymistyczność. Mamy nadzieję po prostu, że kiedyś przyjdą do nas efekty.
No i dobra.
No.
To nie jest addiction, to jest dedication.
E, Pamiętajcie, że my nie chodzimy na siłownię, żeby cokolwiek zbudować, to jest tylko czysty fun.
A we wtorek na automatach.
Naprawdę. <laughs> Tak.
I nie liczyliśmy punktów w ogóle.
I powiedz, że ten, że...
W kolejnej edycji będą punkty.
No.
Bo powinny być punkty, a nie pomyśleliśmy o tym.
To podliczysz w montażu.
No mogę podliczyć, jak mi się będzie chciało.
Nie.
No dobra, podliczę.
Powiedziałbym, że widzowie podliczą, ale kurwa.
A nikt tego nie obejrzy.
Jesteście tam jeszcze? <laughs> Ej, jest tam ktoś jeszcze? Jak jesteś, ziomuś, to napisz, że jesteś.
Nie no kurwo. Ostatni film, każdy film ostatni po tysiącu obejrzeń ma, więc chuj wam w dupę wszystkim, dobra. Znaczy nie widzą, tylko temu za kamerę.
<laughs> Zwyzywał was właśnie.
Hejterom.
Pa.
Dobra, elo.